Nobody can save me now. In this crown, it's do or die. Nobody can save me now. The only sound is the battle cry. It's do or die.
Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Patryk Rojewski z tej strony. Kochani, kolejny unboxing, a raczej prezentacja edycji kolekcjonerskiej gry Risen 3 Titan Lords, czyli Władcy Tytanów od Piranha Bytes. <clears throat> Kochani, więc tak, jest to edycja kolekcjonerska. Niestety nie udało mi się zdobyć edycji ostatecznej, tak zwanej edycji cienia. Że co kurwa pierdol? Żal. Co z ciebie kuźwa za fan Gothica? Nie zmienia to jednak faktu, że tak zwana pierwsza edycja wraz z figurką będę miał tych egzemplarzy dokładnie 5 sztuk na następny 18 już PZR w Poroninie koło Zakopanego. Jego zestaw widzicie właśnie w tym momencie na ekranie. Przejdźmy jednak do edycji kolekcjonerskiej, która jest troszeczkę ulepszoną edycją kolekcjonerską, albowiem wyposażona o figurkę, ale do niej przejdziemy na sam koniec w ramach takiego ostatecznego smaczku. Kochani, więc tak, Risen 3 jak najbardziej planuję serię. Na pewno nie będą to tylko 3 odcinki, jeśli chodzi o Roy Playing Games, albowiem doskonale wiecie, jak ważna jest dla mnie seria Gothic i równie doskonale wiecie, jak fantastycznie grało mi się w pierwszą czy drugą część Risena Mroczne Wody. Także nie mogłem nie wyposażyć się w trzecią część. <clears throat> Kochani, więc tak, jedziemy. Na dzień dobry wita nas Steelbox. Steelbox z płytami, bardzo fajne wykonanie, metaliczne, szczegółowe, przede wszystkim solidne, eleganckie, jeśli chodzi o wmontowanie takiego pudełka w naszą biblioteczkę. Czytelnie, elegancko, godnie. Po prostu godnie, jeśli chodzi o dodatki DLC są 3, dwie minimisje i jeden DLC, jeśli chodzi o strój awanturnika, czyli uniform, sprzęty i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście pudełeczko tekturowe edycji kolekcjonerskiej. Nie mogło zabraknąć oczywiście soundtracku z gry, a jak fenomenalne potrafią być soundtracki z gier CRPG, to chyba nikomu nie muszę, kochani, tłumaczyć. Przejdźmy sobie teraz może do instrukcji, kochani. Wiecie, że lubię grubaśne, jednak niech was to nie zwiedzie, albowiem połowa tej instrukcji jest po angielsku, dobrze mówię? Dobrze mówię, a połowa po polsku. Nie zmienia to jednak faktu, że jest co poczytać i Jak widzicie, już troszeczkę wysłużony temacik, nie powiem w jakim pomieszczeniu. Uspokoiłem się, nieprawdopodobnie uspokoiłem się w kwestii, czy ta gra będzie zubożona, pozbawiona, wykastrowana pewnych legendarnych, kultowych już elementów składowych gry komputerowej, ogólnie Risen, czy to Gothic. Nie, kochani, nawet Wam pokażę, żeby również Was uspokoić. Skupię się na działalnościach dodatkowych, a także na tym, co możemy tutaj robić w grze. Poczekajcie. Mamy powrót do frakcji, 3 frakcje, już nie tylko będzie voodoo jak w dwójce, wraca magia na pełnym propsie, kochani. Strasznie fajna sprawa. Skarby, poszukiwanie, czytanie książek, sen, handel, wiadomo. Ale patrzcie, beczki z wodą, gotowanie, pędzenie bibru, kuźnia i stół warsztatowy, ołtarz voodoo, pracownia złotnika i stół runiczny, kociołek voodoo, laboratorium, kociołek druida, kamień przodków, artefaktorium i kadzielnica. To nie koniec, teleporty, łódź, statek, złodziejstwo, otwieranie zamków, skradanie się, minigry, czyli picie, rzucanie nożami, pułapki, walka z potworami morskimi, działa statków, wspomniane frakcje, czyli łowcy demonów, magowie czy piraci. No jest tego mnóstwo i są już oczywiście wstępne recenzje tej gry i zdobywa bardzo, bardzo fajne noty. Także mamy wszystko to, co było w Risenie 2, ulepszone, zmodernizowane o elementy znane z serii Gothic, czyli fenomenalne połączenie nowych rozwiązań z old schoolem. Zobaczymy, jak to będzie. Jakiś na pewno materiał wideo z gry pojawi się w ten <clears throat> weekend. Kochani, dobra, to mamy z głowy. Co mamy tutaj, kochani? 10 kart, troszeczkę na prawach klimatycznego fanartu, koncept artu, czyli forma pewnej niemałej gabarytowo pocztówki. Na tej zasadzie. Sympatycznie, sympatycznie, jest ok. Przechodzimy dalej do bardzo fajnego elementu. To jest tak zwany almanach, który pełni trochę formę artbooka, ale jest też wypasiony informacjami, całą historią Risena, odwołaniami do Gothica, fenomenalnymi planszami, grafikami. Jest tego naprawdę, kochani, sporo i tak jak mówię, jeśli czekamy na jakąś grę bardzo długo, cały już hype, który sobie zrobiliśmy, bądź w kreacji którego pomogły nam media, zapowiedzi, przecieki i tak dalej, i tak dalej, beta testy, <clears throat> to już podczas samej rozgrywki, czy to podczas loading screenów, czy to w trakcie sytuacji, w której nie jesteśmy akurat przy komputerze, nie bawimy się grą, możemy poczytać, pooglądać, a jednocześnie rozbudować naszą wiedzę o świecie, lore gry. Czy to bestiariusz, czy to postacie, czy to krainy, czy to wyspy. Przepięknie temat zobrazowany, bardzo fajne wykonanie. Solidne są te karteczki, bardzo ładny pattern, użyta farba, jak i gruba Okładka. Naprawdę wypaśna sprawa. Jedziemy dalej. Co my tu mamy? Dwustronny plakacik, czyli to, o czym mówiliśmy ostatnio. Jeśli ktoś lubi tego typu elementy, to będzie miał tutaj jedną stronę, że tak powiem, <clears throat> do wyboru. Ok, a co mamy tutaj? A tutaj mamy potężną mapę krainy, której to drugą stroną jest jeszcze większy plakacik. I powiem Wam, że zarówno pod kątem użytego papieru, wykonania, jak i nałożonej farby, przede wszystkim czytelności, mamy tutaj o wiele lepszą sytuację niż ostatnio w sytuacji Divinity, Grzech Pierworodny. Klarownie, klimatycznie, fajnie, prawie tak spoko jak w przypadku Skyrima. Przejdźmy jednak do gościa dzisiejszego przedstawienia. Figurka. Wiecie, jak ubóstwiam figurki. Co to kur... Jak ubóstwiam figurki. O. O. I powiem wam tak, no nie jest to mój klimat, tak? Dla mnie to jest kwestia troszeczkę przegadana, zbyt kolorowa. Nie zmienia to jednak faktu, że wykonanie jest całkiem nie najgorsze. Jest to solidna konstrukcja, nie jakaś tam, wiecie, gumowa, licha, czy taka robiona, powiedzmy, masowo. No, wykonanie jest całkiem nie najgorsze. Szczegóły, inkrustacja. Bardzo, bardzo, bardzo okej. No nie mój klimat, ale jeśli kogoś bawią właśnie tego typu figurki takie powiedzmy statyczne, nie takie, które robią powiedzmy wrażenie ruchu, czyli są powiedzmy jakoś tak dynamicznie rzeźbione, mniej statycznie, no to spoko, tak? To spoko. Po prostu tak to wygląda. Ona ciężka nie jest, na oko jest jakieś 25 cm wysokości. <clears throat> No i tyle. No i figurka głównego Bedesa. Możecie sobie sprawdzić wszystkie edycje, jakie są dostępne, jakie wyszły w opisie dzisiejszego filmu. <clears throat> I raz jeszcze przypominam, co oczywiście będzie cząstką zaledwie wszystkich nagród na następny PZR 30 sierpnia w sobotę. Przypominam, że są jeszcze miejsca na wszystkie kategorie wiekowe. 5 tych edycji pierwszych z figurką z Risena 2, co Wam przed chwilą pokazałem, plus steelboxy Sacreda 3, czyli Epic Emporium wraz z Sacredem 2.
<clears throat> No i tyle, kochani. Cieszę się, że znów miałem możliwość pokazania wam co nieco. Niestety nie udało się, tak jak mówię, zdobyć tej najbardziej wypasionej edycji, w której to dodatkowo były gry Risen 1, Risen 2 z dodatkami, taki specjalny amulet, może nie tak oczywiście zajebisty jak te wiedźminowskie. <clears throat> No i karta taka na zasadzie z numerem <clears throat> kolekcjonerki tego wszystkiego. Kochani, także szykuje się zajebista zabawa. Już się nie mogę doczekać, jeśli chodzi o kręcenie materiałów YouTube, jak i sesje prywatne offline. No i cieszę się, że w smakowaniu tego klimatu, tego świata Risena pomoże mi wiele elementów do oglądania i czytania. I ja takie rzeczy zawsze propsuję. Figurka to mogłaby być lepsza, no i tyle, ale to tak jak mówię, to jest moja tylko i wyłącznie subiektywna ocena, to jest kwestia gustu, także wszystko zależy, powiedzmy, od was w tym wszystkim. Kochani, okej, nie zmienia to jednak faktu, że powinniśmy otrzymać bardzo dobry produkt dla miłośników świata fantasy, gier CRPG, z duchem, jakby nie było, legendarnego Gothica w tle, ale o tych porównaniach, o tych światach i tak dalej, jak to wygląda, jak to twórcom z Piranii wyszło, pogadamy już sobie podczas oficjalnych materiałów wideo na moim kanale, do których już teraz Was zapraszam. Kochani, serdeczna tarcza, trzymajcie się, do następnego. Yo!